Witam Was po raz kolejny. Dzisiaj takie nagranie. Do czego i do kogo mogą odnosić się słowa z Księgi Objawienia, czyli z Apokalipsy, 22 rozdział, wersety 18-19. Najpierw je przeczytam z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Objawienie 22, wersety 18-19. Oświadczam zaś każdemu, kto słucha słów proroctwa tej księgi. Jeśli ktoś dołoży coś do tego, dołoży mu też Bóg plag opisanych w tej księdze. A jeśli ktoś odejmie coś ze słów księgi tego proroctwa, odejmie też Bóg jego dział z księgi życia i ze świętego miasta i z rzeczy, które są opisane w tej księdze. Jeżeli Bóg kazał zapisać takie oto słowa, to coś do natchnionego Słowa Bożego zostało dopisane, czyli dołożone. I coś jest też ujęte z Biblii. I to znaczne fragmenty, na przykład z Księgi Wyjścia, choćby 21 rozdział, wersety od 1 do 4, już kiedyś je omawiałem, że jak na przykład Pan dał kobietę niewolnikowi za żonę i ten niewolnik po 7 latach odzyskiwał wolność, to ten Pan odbierał temu mężczyźnie żonę. I tutaj jest ten absurd, że ten Pan był ponad prawem Bożym. Bo prawo Boże mówi, co Bóg wprzągł we wspólne jarzmo, jeśli chodzi o małżeństwo, tego niech człowiek nie rozdziela. A tutaj proszę bardzo, hebrajski Pan mógł rozłączyć małżonków. I to jest bzdurny przepis, to jest absurd, to jest herezja. Tutaj w Księdze Wyjścia, 21 rozdział, wersety od 1 do 4. Prawie cała Księga Kapłańska też została zmieniona, przerobiona. Księga pełna absurdów i herezji. Omawiałem kiedyś ofiary całopalne ze zwierząt, ofiary dobrowolne, ofiary wspólnotowe, ofiary za grzech. I tam tak wykazałem, że gdyby Izraelici stosowali się do tych przepisów, ale uważam, że nie stosowali się, bo to było nieżyciowe, bzdurne, niedorzeczne. Ale gdyby się stosowali, to co roku na ofiary całopalne byłoby przeznaczonych kilkaset tysięcy Bogu ducha winnych zwierząt.
Ale mamy też dziwne opisy w innych księgach biblijnych. Ja tutaj zwrócę uwagę na Pierwszą Królewską, 20 rozdział, wersety od 35 do 37. Wtedy jeden z uczniów prorockich z rozkazu Pana rzekł do swego towarzysza: uderz mnie. Lecz ten mąż nie chciał go uderzyć. Rzekł więc do niego: ponieważ nie usłuchałeś głosu Pana, oto gdy odejdziesz ode mnie, zagryzie cię lew. A gdy odszedł od niego, natknął się na lwa, który go zagryzł, czyli zabił. Następnie spotkał innego człowieka i rzekł do niego: uderz mnie. A człowiek ten uderzył go mocno i zranił go. Nasuwa się pytanie, dlaczego pewien mężczyzna został zagryziony, zabity przez lwa, tylko dlatego, że nie chciał uderzyć innego proroka? Jakiś dziwny, absurdalny przepis, jakieś chore prawo. A na przykład inni ludzie opisani w Biblii zabijali, dopuszczali się morderstw i dalej żyli. No właśnie, coś tu nie gra. A teraz przeczytam też z Pierwszej Królewskiej, 13 rozdział, wersety od 14 do 25. I pojechał za mężem Bożym, a spotkawszy go siedzącego pod dębem, zapytał go: czy ty jesteś owym mężem Bożym, który przyszedł z Judy? A on odpowiedział: ja jestem. Rzekł wtedy do niego: chodź ze mną do domu i posil się chlebem. A ten na to: nie mogę zawrócić i pójść z tobą. Nie posilę się też chlebem i nie napiję się u ciebie wody w tamtym miejscu. Taki bowiem mam rozkaz Pana. Nie jedz tam chleba i nie pij tam wody. I nie wracaj też tą samą drogą, którą przyszedłeś. A on rzekł do niego, taki stary prorok: także ja jestem prorokiem jak ty. A anioł rzekł do mnie z rozkazu Pana tak: sprowadź go z sobą z powrotem do swojego domu, niech zje chleb i napije się wody. Tak go okłamał, albo wprowadził w błąd, albo zbałamucił go, jak oddają inne przekłady Biblii. No, co to za prorok, jak okłamał innego proroka, czy zbałamucił? Zawrócił więc z nim i spożył chleb w jego domu i napił się wody. A gdy oni siedzieli przy stole, doszło słowo Pana proroka, który go zawrócił z drogi. I ten odezwał się do męża, który przyszedł z Judy. Tak mówi Pan: ponieważ sprzeciwiłeś się słowu z ust Pana i nie wypełniłeś rozkazu, jaki ci dał Pan, Bóg twój, i wróciłeś się i jadłeś chleb i piłeś wodę w miejscu, o którym powiedział ci: nie jedz chleba i nie pij wody, zwłoki twoje nie spoczną w grobie twoich ojców.
A gdy ten zjadł chleb i napił się wody, kazał osiadłać osła dla proroka, którego zawrócił z drogi. I ten poszedł, lecz w drodze napadł nań lew i zagryzł go. I leżały zwłoki jego porzucone na drodze, a osioł stał obok niego. Również i lew stał obok zwłok. Ten drugi prorok został zabity. No ale po pierwsze został zwiedziony, okłamany przez tego starego proroka. No a druga sprawa, czy dobry, sprawiedliwy, miłościwy Bóg karałby za takie nieposłuszeństwo śmiercią? Uważam, że nie. Że tutaj ten prorok został zbyt surowo skarcony. Wystarczyło go tylko napomnieć. Więc dochodzę do wniosku, że sprawozdanie z pierwszej królewskiej, 20 rozdział, wersety od 35 do 37, 13 rozdział od 14 do 25, to jakieś żydowskie historie. Zapewne uczynili to Żydzi, chazarscy Żydzi, którzy nie są Izraelitami, nie są narodem izraelskim. Weźmy taki przykład Uzy, opisany w Biblii. On dotknął tylko arki i zginął. A Dawid, król Dawid, dopuścił się niemoralności, przyczynił się do śmierci męża Batszeby, Uriasza, i on nie został ukarany śmiercią. No, brak sprawiedliwości. Coś tu nie gra. Tłumacze różnych przekładów Biblii świadomie lub nieświadomie dodają lub coś ujmują z Biblii. To są oczywiście pojedyncze słowa lub nieliczne wersety. Niekiedy nie ma to wpływu na treść Biblii, na znaczenie danych fragmentów, rozdziałów. A jak to czyni Towarzystwo Strażnica i Ciało Kierownicze? Oni co prawda nie dodali ksiąg biblijnych ani całych rozdziałów, ale pojawiły się w organizacji książki omawiające księgi biblijne, omawiające księgę Izajasza, Jeremiasza, Daniela, Ezechiela, Objawienia. Więc w ten sposób dołożyli, dodali niejako do Biblii, bo mówią, że te wyjaśnienie jest bardzo dobre, jest trafne, jest właściwe. To jest dodanie. Mamy dodatki w przekładzie Nowego Świata. No, nie jestem przeciwny tym dodatkom, bo takie dodatki są też w Biblii Tysiąclecia czy w innych przekładach. Ale nie pochwalam dodatków pełnych kłamstw, bzdur i herezji. Na przykład dodatek o rzekomym imieniu Bożym Jehowa. No, ten dodatek jest pełen kłamstw.
Mamy też przekręty w wersetach, w pojedynczych słowach, biorąc pod uwagę przekład Nowego Świata, gdzie na przykład Bóg pisać z dużej litery, to piszą z małej litery. Szatan zamiast pisać z małej litery, piszą z dużej S. Duch Święty w przekładzie Nowego Świata piszą z małej litery D. Kusiciel odnoszący się do szatana piszą z dużej litery. Więc tutaj jest ujmowanie ze Słowa Bożego. No, ja jestem przekonany, że wiele fragmentów obecnej Biblii to fragmenty dodane, dołożone. Tam są sprzeczności, absurdy i herezje. Nie jestem przeciwny Biblii, ale te absurdy, herezje ja dostrzegam. I biorąc pod uwagę Księgę Objawienia, 22 rozdział, wersety 18-19, niektóre księgi i wiele fragmentów Biblii, one są dołożone, ale są też księgi i fragmenty biblijne natchnione przez Boga. Nie zniechęcam was do czytania Biblii, bo sam ją czytam, ale zachęcam każdego z was, by dostrzegać i odróżniać fragmenty natchnione od tych, które nie są natchnione przez Boga. Czytajcie dalej Biblię, miejcie radość, przyjemność, satysfakcję z czytania tej księgi. Ale dostrzegajcie fragmenty natchnione od tych, które takimi nie są. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam każdego z was i życzę każdemu z was dalszych Bożych błogosławieństw na kolejne dni w waszym życiu.